Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy dla Was jajka sadzone z boczkiem i szczypiorkiem. Oczywiście jeszcze do tego nam potrzebna sól, pieprz, no i olej. Także zapraszamy do obejrzenia filmu. Jeszcze kroimy sobie boczek.
Dokładnie cały skroimy. Później szczypior. A teraz szczypiorek. Dajemy olej i po chwili boczek.
Poczeka- poczekamy, aż nam się olej podgrzeje i wtedy wrzucimy boczek.
Pieprz poproszę. Obsmażony boczek.
Teraz wrzucamy jajka na patelnię. Boczek już mamy ładnie podsmażony.
Sól, pieprz. Aż się posmaży.
Jeszcze dwie trzy minuty, aż się podsmażą nam jajka i będzie.
Może ktoś lubi na miękko, czy bardziej na twardo.
To już, to już zależy od waszego upodobania. Czy chcecie, by te jajka były takie, że jak przekroimy je, to się nam wyleją, czy, czy bardziej podsmażone. I za chwilę wyłożymy na talerz. A to już nasze gotowe jajka.
Życzymy smacznego.
Jeszcze troszkę boczku damy. Tak. Ok.
Mam nadzieję, że podobał Wam się ten nasz dzisiejszy filmik. Życzymy smacznego.
Smacznego, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale. Pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.